Cześć, z tej strony Łukasz. Po mojej prawej jest Konrad, którego dobrze znacie. A to jest nasze najnowsze dzieło, które wykonaliśmy dla klienta.
Bezimienny. Dlaczego akurat taka historia? Dosyć śmieszna sytuacja, ponieważ pytałem się klienta, jak chciałby, żebyśmy nazwali mu komputer. Nie miał żadnego pomysłu. Nasze propozycje też nie do końca mu pasowały, więc w końcu nazwaliśmy go Nameless, czyli bezimienny.
Czyli bezimienny, dokładnie. Z czego składa się ten komp? Przede wszystkim z mocarnej płyty, którą jest Rampage Omega 6 Extreme.
Czyli nieco rozwojowa wersja Rampage'a Extreme 6. Zresztą recenzję tej płyty zobaczycie, testy, bardzo konkretne testy tej płyty zobaczycie wkrótce na naszym kanale. Natomiast ta płyta pozwala na bicie rekordów na bardzo mocno kręconych i9 9980XE, i9 9990XE albo i9 7980XE. Procesory po prostu dostają skrzydeł.
Mózgiem tego komputera jest delidowany prosek 7980XE, który osiąga wartość 4,8 GHz.
Generalnie tutaj dodam, że ten procesor po delidzie potrafi pracować z taką częstotliwością, natomiast w tym komputerze ustawiony jest bardzo zachowawczo, bo klient tutaj prosił o to, żeby były niskie temperatury, niskie użycie prądu, no o ile o takich tutaj aspektach możemy mówić w wypadku tego procka, więc on pracuje do ustawień 24 na dobę, że tak powiem, 4,4 GHz na wszystkich 18 rdzeniach, 27 mesh, zrobiłem również profil z 30 mesh oraz pamięci dodatkowo ustawione na 3600 MHz CL 1515 15 T1.
Skoro jesteśmy przy pamięciach, to warto wspomnieć o tym, że są to pamięci G.Skill Trident Z. Bez RGB, bo klient miał takie życzenie.
Czerwone grzebienie, pamięci selekty, także mogą latać naprawdę bardzo wysoko, ale to wszystko jest ściśle powiązane z kontrolerem pamięci w procesorze oczywiście.
Zasilacz, jaki użyliśmy do tego kompa, to Seasonic 1300W Platinum. Jest to naprawdę bardzo mocarny behemoth z dużym zapasem mocy.
Dokładnie tak. Jak testowałem Namelessa, to oczywiście nie byłbym sobą, gdybym nie pocisnął tego sprzętu do granic jego wytrzymałości. Także nawet przy 100% obciążonym procku przy wartości 4,8 GHz, a sam procesor wtedy bardzo obciąża linię amperów w zasilaczu, nie było żadnych problemów, nie było żadnych shutdownów, żadnych anomalii, zasilacz trzyma napięcia rewelacyjnie, no po prostu wziąć go do łóżka i przytulać.
<laughs> Także zasilacz ma jeszcze bardzo dużą moc i w przypadku dalszej rozbudowy komputera myślę, że będziemy mogli dołożyć spokojnie jeszcze jedną kartę graficzną i zasilacz w dalszym ciągu będzie miał duży zapas.
Bezsprzecznie, na 100% jestem tego pewien.
Z racji tego, że komputer ma głównie służyć do gier, poszliśmy oczywiście w RTX 2080 Ti, wersję Founders Edition na kościach Samsung.
Także karta, ta sztuka nieźle się kręci, robi w 100% stabilne 16 000 MHz taktowania efektywnego GDDR6 na pamięciach, tak jak Łukasz tutaj wspomniał na Samsungach, i 2100 MHz na rdzeniu, co dzięki bardzo rozbudowanemu układowi chłodzenia cieczą pozwala tej karcie pracować w pełni stabilnie po OC Wiele godzin, rzadko przekraczając wartość, uwaga, 46 stopni przy naprawdę fenomenalnej wręcz akustyce całego systemu chłodzenia.
Jeśli Konrad wspomniał już o chłodzeniu wodnym, zastosowaliśmy tutaj dwie chłodnice Alphacool NexXxos 480 na 60.
Dokładnie tak. Natomiast jeżeli chodzi o wentylatory, użyliśmy na każdej z tych chłodnic czterech niebieskich Corsairzy ML120 Pro, czyli no bardzo, bardzo dobre, bardzo wydajne i świetne wręcz do chłodzeń wodnych wentylatory. Sami używamy w naszych konfigach, tylko oczywiście w innych kolorach akurat.
Jeśli chodzi zaś o rezerwuar, używaliśmy tutaj XSPC Photon, którego używaliśmy już we wcześniejszych buildach, między innymi w Gantritorze, tam użyliśmy dwóch sztuk. Świetnie się prezentuje, jest ze szkła.
No i dodam od siebie, akurat dzisiaj jeszcze napełniałem Gantritora, bo robiłem małą przebudowę. Te rezerwuary są po prostu cudowne, jeżeli chodzi o napełnianie, odpowietrzanie, no coś pięknego.
Jeśli chodzi o blok wodny, użyliśmy tutaj Phanteksa Glacier C350i. Wygląda po prostu fenomenalnie.
No tak jak Łukasz mówi, fenomenalnie, można wręcz rzec, że pięknie komponuje się z chromowanymi złączkami Barrowa, z chromowanym backplate'em EK na kartę graficzną, no i no po prostu można powiedzieć, że jest cudowny. <laughs>
Na kartę graficzną poleciał bloczek ODK, EK Vector.
Bardzo udany zresztą, ja używam na swoich kartach, Łukasz na swojej karcie. Naprawdę polecamy te bloki, bo poza tym, że czasami są problemy z montażem, więc tutaj akurat wrzucę taką dygresję. Jeśli montujemy na 2080 Ti Founders Edition EK Vector, nie używamy podkładek do montażu i używamy najkrótszych śrubek, tak żeby wszystko dobrze przylegało. To jest bardzo ważna informacja, bo w instrukcji EK tego nie znajdziecie, sami nie wiedzą do końca, o co chodzi.
Zaś jeśli chodzi o same złączki, wykorzystaliśmy Barrowa, ponieważ jest to dla nas firma niezawodna. Zbudowaliśmy już na tym parę zestawów i nigdy nie było z tym żadnych problemów.
Dokładnie tak, sam w swoim kompie tego używam, także świetne złączki.
Na życzenie klienta układ zbudowaliśmy w taki sposób, że rury hardtuby zostały poprowadzone nad pamięciami, tak żeby pamięci były uwydatnione.
Dokładnie tak. Klient prosił, żeby jak najbardziej poprowadzić ten układ w taki sposób, żeby nie zasłaniać elementów. Ja na to zabawnie mówię skrzydło motyla, bo trochę mi to <laughs> te skrzydło motyla przypomina, ale naprawdę prezentuje się to tak, że jak klient zobaczył zdjęcie, on w tym momencie do nas jedzie, nie widział jeszcze całego komputera, zobaczył zdjęcie w momencie, kiedy go składaliśmy i jak do niego zadzwoniłem, to po prostu mówi, że nie chce krzyczeć, bo będzie krzyczał z radości, ale po chwili tam krzyczał, że wow, jest super i tak dalej.
Trochę tak wyglądają.
No, bardzo nas to cieszy, że człowiek był zadowolony.
Na początku nie wiedzieliśmy tak naprawdę, dlaczego będzie krzyczał. Na szczęście pozytywnie nas zaskoczył i tak, i będzie to krzyk radości prawdopodobnie.
Zgadza się. Szczęście dla niego.
Jeśli zaś chodzi o dysk, klient zażyczył sobie Samsunga 970 Pro. Jest to trochę dla nas zadziwiające, ale taki był jego wybór. Oczywiście w przyszłości może sobie rozbudować ten komputer o dowolną ilość dysków, ponieważ w tej obudowie mieści się od groma rzeczy.
I jeszcze więcej.
I jeszcze więcej, tak. Można tu wepchać dosłownie wszystko.
Dokładnie tak. Nawet w zasadzie człowieka, jeśli byśmy chcieli go gdzieś przewieźć i odpowiednio Go rozłożyli <laughs> na części drugiej i pierwszej.
Rozczłonkowali.
Mniej więcej. W każdym razie tutaj dlaczego akurat Łukasz mówi, że jest to dla nas dziwne. Ja się zgadzam z Łukasza opinią, bo generalnie takiego Samsunga nie da się wykorzystać, naprawdę nie da się wykorzystać nawet połowy jego potencjału do przykładowo gier, a ten komputer mimo jego potęgi głównie do gier będzie wykorzystywany. No natomiast tutaj klient chciał takiego Samsunga, ok, ja to rozumiem, Łukasz też rozumie, no my też jesteśmy entuzjastami.
Szanujemy wolę klienta po prostu.
Jak najbardziej. I teraz to, co jest jeszcze bardzo istotne. Dlaczego, skoro ten komputer ma głównie służyć do gier, to dlaczego zastosowaliśmy aż tak mocny procesor? Poza tym, że klient chciał właśnie 7980XE, który jest delidowany. Ja rozmawiałem z nim przez telefon, namówiłem go generalnie na delida, bo akurat taka tutaj wtrącę taką ciekawostkę. Mój w Gantritorze procek po 10 miesiącach stracił swoje właściwości, nie był delidowany. Był naprawdę chłodny, natomiast po 10 miesiącach pasta skamieniała, stracił wszystkie właściwości praktycznie OC, walił psody, łapał za wysokie temperatury, no była tragedia. Musiałem go delidować, procek pokazał teraz, do czego jest zdolny i jest to mała bomba atomowa, więc wiele będzie się działo za sprawą tego procesora. Natomiast każdy, ale to absolutnie każdy procesor, który będziemy od tej pory używać w buildach dla klientów, będzie delidowany, nie licząc tych, które mają lutowany IHS.
Kontynuując wątek procesora, o którym mówił Konrad, zastosowana została tutaj bardzo mocna jednostka 7980XE, o czym wspominaliśmy już wcześniej. A to dlatego, że coraz więcej programów i coraz więcej gier wykorzystuje po prostu coraz większą ilość rdzeni i wątków.
Da się odczuć to na kilku ostatnich większych produkcjach AAA. I no, klient zmienia komputer średnio raz na 10 lat, także będzie tutaj naprawdę solidny zapas mocy.
Podsumowując, jeśli chcecie złożyć u nas takiego potwora, to piszcie do nas na naszej stronie internetowej www.extremehardware.pl lub na naszym fanpage'u.
Natomiast jak sama nazwa wskazuje, jesteśmy Extreme Hardware, więc no, jest pewien próg wejściowy, od którego w ogóle zaczynamy tak naprawdę rozważać, że za jakiś projekt się zabierzemy. Głównie skupiamy się, jak widzicie, na potworach, na topowych jednostkach, na high-endowych jednostkach, także no, nie podejmujemy się z braku czasu i z braku tak naprawdę chęci, nie podejmujemy się projektów, że tak powiem, dla typowych kowalskich.
Jesteśmy dumni z tego potwora, którego zbudowaliśmy dla klienta, natomiast już niebawem wjedziemy z bardzo grubym projektem. Będzie to stacja robocza. Na razie nie będę zdradzał szczegółów, ale będzie to absolutny kosmos.
Dokładnie, kosmos i nazwiemy ją Gwiazda Śmierci, także <laughs> zobaczycie, co przygotowujemy.
Jeśli podobał Wam się materiał, dajcie łapkę w górę. Jeśli Wam się nie podobał materiał, dajcie łapkę w dół.
I pamiętajcie o Gwieździe Śmierci, bo może Was wyśledzić.
Pozdrawiamy, ekipa Extreme Hardware.
Cześć!